Do wytypowanej stacji paliwowej, wyłonionej wśród naszych klientów, pojechaliśmy dokonać audytu sprawdzającego stan oświetlenia. Wspomnę, że oświetlenia wiaty, które zostało wcześniej zmodernizowane o nasze wkłady LED, zainstalowane w oprawach po żarówkach metahalogenkowych. Chcieliśmy się przekonać wspólnie z właścicielem stacji, czy oprócz ewidentnej oszczędności w zużyciu prądu zyskał coś jeszcze. A my chcieliśmy sprawdzić, czy zakładane parametry zostały osiągnięte. Po dokonaniu pomiarów światła i oceny wizualnej przeprowadziliśmy także rozmowy z personelem oraz kierowcami. Panowie obsługujący stację podkreślili uzyskanie naturalnego odwzorowania barw karoserii i bardzo dobry kontrast uwidaczniający szczegóły dotąd niewidoczne. Kierowcy z kolei dobrą widoczność stacji z dużej odległości, a także to, że oświetlenie nie oślepia. Sprawdziliśmy. Rzeczywiście, poziom natężenia wysokości wlewu do baku wyniósł nieco ponad 200 luksów. W zupełności to wystarcza i spełnia normę. Światło nie wydobywa się także poza powierzchnię wiaty, a tym samym nie oślepia przejeżdżających kierowców. Co ważne, uległo poprawie odcięcie się oświetlenia stacji od oświetlenia ulicznego, co przyciąga jak magnes wzrok kierowców. A to już prosta droga do podjazdu pod dystrybutor. Wracając jeszcze do ekonomiczności naszych lamp LEDStation, potwierdziło się To, że koszt zużycia prądu zredukowany został o 3/4. Nie było też żadnej przerwy w oświetleniu z powodu jakiejś awarii tych lamp. Jednego tylko nie mogliśmy sprawdzić, mianowicie deklarowanej żywotności przez kilkanaście lat. Dlatego dostaliśmy zaproszenie do odwiedzenia tej stacji za 5 lat. Zatem do zobaczenia.